Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Przesyłam moc pozytywnej energii i zaczynamy. Od poniedziałku do piątku widujemy się na lekcjach języka polskiego, co jest dla mnie ogromną radością. Tematem dzisiejszego naszego spotkania jest przypowieść o siewcy. Przypomnę, że do tej pory omówiliśmy cztery biblijne przypowieści. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, przypowieść o synu marnotrawnym, przypowieść o talentach i przypowieść o pannach roztropnych i nierozsądnych. Przypowieść o siewcy będzie ostatnim naszym spotkaniem z biblijnymi przypowieściami. Oczywiście zachęcam każdego z Was do samodzielnego poszerzania wiedzy o Biblii jako o tekście literackim i nie tylko. Kochani, myślę, że dzisiejsza lekcja pozwoli nam dokonać pewnych podsumowań i dojść do wniosków, które wiążą się z przypowieścią jako gatunkiem biblijnym. Nie przedłużając, jak zwykle zapraszam Cię do opisu, w którym znajdziesz ważne informacje. Zachęcam także do komentowania filmów i do subskrybowania mojego kanału. Przechodząc do rzeczy, Ewangelia według świętego Mateusza, przypowieść o siewcy. Jeśli masz możliwość skorzystania z tekstu, możesz ten tekst mieć przed sobą, to zachęcam Cię do tego. Jeśli nie, postaraj się aktywnie słuchać. Ba, to o słuchaniu będzie dzisiejsza przypowieść. Powiedziane jest w piśmie, kto ma uszy, niechaj słucha. Zatem słuchaj uważnie, aktywnie, nie udawaj, że słuchaj, tylko, że słuchasz, tylko postaraj się wykonać tę czynność z zaangażowaniem. Ewangelia według świętego Mateusza, przypowieść o siewcy. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je.
Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali: dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział: dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą ani nie rozumieją. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słysze, słyszycie, a nie usłyszeli. Wy, wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa w, o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na grunt skalisty oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia i jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, także zostaje bezowocne. Posiane wreszcie na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie. To była biblijna przypowieść o siewcy i zależy mi na tym, żeby te zajęcia posłużyły nam do podsumowania dotychczasowej naszej wiedzy na temat Biblii. Pierwsza ważna informacja, którą pragnę przypomnieć, to to, że przypowieść jest gatunkiem literackim. To gatunek tekstu, czyli typ tekstu, rodzaj tekstu, który posiada dwa sensy. Jeden sens dosłowny i drugi sens metaforyczny. Drugi sens przenośny. I ten sens przenośny jest ukazany za pomocą znaczeń dosłownych, czyli opisane w przypowieści wydarzenia, opisani bohaterowie, opisana fabuła, opisany świat przedstawiony służy do tego, żeby przekazać treść ponad dosłowną, treść metaforyczną, treść bardziej uniwersalną. Drugim ważnym, drugą ważną sprawą, o której zapamiętanie Cię proszę, jest to, że przypowieść to gatunek dydaktyczny. Podobnie jak bajka, o której już miałeś okazję co nieco się dowiedzieć, tak przypowieść jest tekstem o charakterze dydaktycznym, czyli ma skłonić nas do zastanowienia się, ma nas czegoś nauczyć, ma o czymś pouczyć. Taką rolę odgrywa przypowieść. I trzecia ważna rzecz, o której zapamiętanie Cię proszę, to taka, że przypowieść ma sens, sens dosłowny, niedosłowny, to już wiemy, ale ma interpretację, możliwość interpretacji w duchu religijnym, w duchu chrześcijańskim, ale interpretacja może być również uniwersalna, co nie oznacza, że ta uniwersalna jest zła i niedobra. To są dwie interpretacje, z tym, że interpretację religijną otrzymasz na lekcjach religii, interpretację religijną uzyskasz od teologów, od księży, którzy mają przygotowanie do egzegezy Biblii, czyli do odczytywania Biblii, a my na lekcjach języka polskiego koncentrujemy się na interpretacji uniwersalnej. To są trzy ważne fakty, o zapamiętanie których Cię proszę w kontekście wiedzy o przypowieściach. Wracając do przypowieści o siewcy, myślę, że ważnym Tutaj pytaniem, które się pojawia, jest pytanie słuchaczy Jezusa. Dlaczego wypowiadał się właśnie w takim tonie? Dlaczego opowiadał e, historię? Dlaczego nie mówił wprost? I Jezus w tej przypowieści to wyjaśnił. Dlatego, że słuchacze, e, którzy chcą coś zrozumieć, nie zawsze, mimo dobrych chęci, mimo tego, że słuchają, to nie słyszą. Mimo, że patrzą, to nie widzą. Mimo, że e, czują, to nie doświadczają. E, Mimo, że wydaje im się, że rozumieją, to tak naprawdę nie rozumieją. I właśnie chodziło Jezusowi o to, żeby na podstawie takich opowieści, jak opowieść o siewcy, który siał i jego ziarna, jego ziarno padło na różny grunt. I Zna, i tym, te, te właśnie sensy, które Jezus tutaj przedstawił, dotyczą różnych postaw ludzi. W interpretacji religijnej ziarno to Słowo Boże. Zatem są różne możliwości obcowania ze Słowem Bożym i różne możliwości traktowania tego Słowa Bożego. No, w zależności od tego, czy to Słowo padło na drogę, czy słowo padło na ciernie, czy wreszcie miało szansę wyrosnąć. Są różne możliwości. Przedstawiono w tej przypowieści cztery typy postaw, typy zachowań ludzi wobec Słowa Bożego. Ale tak jak powiedziałam, przypowieści możemy także interpretować nie tylko w kontekście religii, w kontekście wiary. Jestem ciekawa, jakie są Twoje odczucia, jaka jest Twoja współczesna interpretacja tej przypowieści o siewcy, który siał ziarno i to ziarno spotykało się, natknęło się na różnych ludzi i na kontrastujące ze sobą postawy. Jestem ciekawa, jak zinterpretujesz współcześnie osobę siewcy. Kim mógłby być biblijny siewca? Jak rozumiesz ziarno i jak rozumiesz te różne grunty, na które ziarno pada? Te podatne i te niepodatne. Z wielką radością i niecierpliwością ogromną czekam na Twoje komentarze pod filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcesz na moje pytanie odpowiedzieć bezpośrednio w komentarzu. Tak jak zwykle zachęcam do przeczytania opisu. Nie zapomnij o notatce, w której umieścisz najważniejsze wiadomości z dzisiejszej lekcji. A teraz pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę dobrego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia jutro na kanale Monika Uczy.